Wystartowali. To ostatni decydujący wyścig mistrzostw. Alba, Sandri i Ortega jadą po zwycięstwo. Lola Ortega jedzie trzecia i nie odpuszcza. Dogania Albę. Ostro atakuje Alego, podejmuje wielkie ryzyko. Co się dzieje? Zahacza o tył jego maszyny i przewraca się. Sandri w nią wjeżdża. Potworna katastrofa. Alessandro Alba zatrzymuje maszynę. Lola, oddychaj. Zostań ze mną. Nie zamykaj oczu.